Witajcie, Diodek z tej strony. Dzisiaj pomówimy o latarce Astrolux C osiem. Fajna alternatywa dla Convoya C osiem, ma swoje zalety, które, że tak powiem, wywyższają ją nad Convoyem. Tak, mówię to ja, Diodek. Fan Convoya. Mm. Pierwszą i, że tak powiem, no nie najważniejszą, ale dość istotną zaletą dla osób, które, że tak powiem, lubią obdarowywać innych, to słuchajcie, pudełeczko, sami widzicie. Jest to dość sensowne pudełeczko, twarde, nie jak w przypadku Convoya C osiem, szmacianka, jak ja to nazywam. Tak więc latarka bardzo ładnie, że tak powiem, będzie wyglądać jako prezent. No przynajmniej moim zdaniem to ładnie wygląda niż to, nie? No ale jeżeli kupujemy dla siebie, to już tam inna sprawa. Słuchajcie, Astrolux dużo, że tak powiem, w zasadzie dużo. Najważniejszą, że tak powiem, różnicą między Astroluxem a C osiem Convoya to sterownik. Dość często można spotkać właśnie przerobienie C osiem na coś a la Astrolux, bo w zasadzie wymieniają sterownik i, i już. Pomijam tam oczywiście tam dwie sprężyny czy coś, ale mówię ogólnie. Główna właśnie różnica na tych latarkach to jest sterownik, o czym zaraz się przekonacie, ale omawiać go nie będę, ponieważ sterowniki Astroluxa czy tam B L F-a, jak to woli, omawiałem w innym wideo. Link znajdziecie pod wideo. Ale wracając do tematu. Jak już wspomniałem, Astrolux ma bardzo fajne, grubaśne pudełko. Nie jest to jakaś tam szmacianka. Cudo ten na kiju też nie jest, no ale słuchajcie. Gustowne, fajne. Tutaj macie zaznaczone, jaki model akurat jest mój. Mój to jest ten z czarnym krzyżykiem. Krzyżykiem, kwadracikiem, przepraszam. Zestaw w porównaniu do Convoya, no nie jest jakoś specjalnie bogaty. Latarka, żel. <clears throat> No i w woreczku mamy smyczkę. Oczywiście tak samo zakończona żyłką. Szał ciał i w ogóle. I dwa o-ringi. I to jest cały zestaw. No nie jest to specjalnie dużo, no ale słuchajcie, no nie ma sensu na, na siłę, że tak powiem, zapuszczać tutaj, nie wiem, ogniw czy coś moim zdaniem i wiecie, wywijać cenę, gdzie w wielu przypadkach znaczna większość osób, która kupuje te latarki, to już w domu ma albo akumulator, albo już ładowarki, albo w ogóle jest wyposażona po zęby. Tak więc dobra. Smyczki, no co ja mogę powiedzieć, słuchajcie, o smyczkę. Smyczka jak smyczka, zakończona tą żyłką, no w przypadku latarek do codziennego użytku, no może jeszcze tam zda egzamin. W przypadku mocowania i polegania na niej, nie wiem, ja im osobiście nie ufam. Wy? To już musicie sami zdecydować. Żel absorbujący wilgoć. No.
Wiadomo. Dwa o-ringi na zapas. Latarka to oczywiste. I pusto, nic więcej. Ale <clears throat> pudełko, słuchajcie, daje radę. Oj. Dobra, idziesz w odstawkę. Dwóch odwiecznych wrogów. Może ja zrobię bliżej, się przesunę. Astrolux i Convoy. Słuchajcie, z zewnątrz praktycznie to samo. Różnice, że tak powiem, są, można by rzec, od środka. Żeby wam to najlepiej zobrazować, zabłąkana smyczka. Rozłożymy latarkę, będzie najlepiej, nie? <laughs> Chodź. Ty możecie nie widzieć, to może tak zrobimy. Pierścień na włączniku odkręcacie w prawo, pamiętajcie. Przy składaniu wam będę mówił o zamykaniu, otwieraniu. Tak prezentuje się C osiem w częściach. Oczywiście tutaj mamy jeszcze pigułę. W pigule, tam w zintegrowanej pigule mamy doczepione podłoże z diodą oraz sterownik, ale o tym zaraz powiem kilka słów. No to co, mogę już składać? Chyba tak. Bierzemy kuperek, wkładamy gumkę, paluchem oczywiście dociskamy.
Na to biała podkładka. O, widzicie, nie za-, zapomniałem w ogóle o tym wszystkim gadać, nie? Dobra. Cóż mogę powiedzieć na temat, że tak powiem, dolnej części latarki. Zamknięcia, zakrywki, jak to woli. Kuperek, jak to nazywam. Gumka standardowa. Podkładka plastikowa, ale słuchajcie, to jest plastikowa podkładka. Przy S dwa mówiłem o tym, aby je wymieniać, chociaż te z Astroluxa są naprawdę, że tak powiem, solidne. Nie sądzę, nie sądzę, żebyście mieli z nimi problem. Włącznik ze sprężyną i nakrętka. Jak ktoś oglądał wcześniejsze moje filmy, to zauważy, że tak powiem, pewną zależność w tych wszystkich latarkach. Części do siebie bardzo podobne. Jeżeli chodzi o Astroluxa, to jeszcze na co warto zwrócić uwagę, słuchajcie, to w wielu przypadkach mówi się o mostkowaniu sprężyn, nie? Czyli wciskanie przewodu, wciskanie przewodu ze sprężyną w złączeniu. Tutaj troszkę mija się to z celem z jednego prostego powodu. Tadam! Dwie sprężyny. Astrolux nie żałuje. Dlatego pewnie nie mostkuje, bo daje dwie sprężyny. Fajny bajer, spotykany w Astroluxach. Ogólnie ciekawy patencik. Tutaj włącznik jest sam, on nie świeci, bo tutaj diody nie są przylutowane. Do Astroluxa są ogólnie włączniki z diodami. dziesięć piętnaście złotych oscyluje, słuchajcie, plus minus. Nie pamiętam, czy, czy chyba około trzech dolarów, dwa trzy dolary mniej więcej, no coś koło tego. Wszystko zależy, no mówię, czy trafi wam się taniej, czy, czy dolar też nie pójdzie w górę. Tuba. Dwa o-ringi, no cóż. Tutaj macie nazwę latareczki. A tutaj, że posiada te wszystkie certyfikaty o ochronie środowiska i tak dalej. Recykling. No reflektor S M O, no to jasna sprawa, jeżeli ktoś tam widział poprzedni chociaż jakikolwiek film, to wie, o co chodzi. Podkładka pod reflektor. O! Przepraszam.
Jestem. Podkładka pod reflektor. Ciach. I tu jest cała, że tak powiem, magia Astroluxa, czyli sterownik. Dość często mm, fani, no, moderzy zmieniają właśnie standardowy sterownik C osiem na ten Astroluxa i w wielu przypadkach to jest mod na właśnie Astroluxa, na Astroluxa, że tak powiem, no, tak to nazwijmy. No nie jest to jedyna, że tak powiem, różnica, no ale komu chce się kłócić? Jeżeli ktoś ma konwoje, aby chciał sobie, że tak powiem, namiastkę Astroluxa zrobić, no to może sobie wymienić ten sterownik. On kosztuje tam dwadzieścia parę złotych. W Chinach. Czy tam około dwudziestu, słuchajcie. Nie wiem, słuchajcie, nie kojarzę, nie, nie pamiętam tych wszystkich cen na pamięć. Zlinkuję je we wpisie, który będzie, yy, że tak powiem, podsumowaniem poniekąd, ewentualnie, że tak powiem, zdjęciami. No, ogólnie szukajcie informacji pod filmem, tak będzie, słuchajcie, <laughs> najsensowniej. Piguła jest zintegrowana tutaj z zabudową. Aby wyjąć podłoże, trzeba odkręcić te dwie śrubeczki, odlutować dwa przewody i podnosimy podłoże. Jest to dosłownie tak samo zrobione jak w konwoju C osiem. Zapraszam do kompendium, które zlinkuję pod wideo. Zobaczycie sobie, jak to wygląda. Dioda oczywiście X P L H I, mówiąc bardziej ta ścięta. No, o-ring i pierścień mocujący sterownik. Nakrętka, jak to woli. Na samej górze koronka. O o-ringu nie, nie ma co za bardzo mówić. I szybka. Szybka jest z antyrefleksem oraz o wysokiej przepuszczalności, tak więc słuchajcie, duży plus dla Astroluxa w tym momencie. No to co? Składamy, nie? Zaczynamy od gumki, że tak powiem, paluchem do środka. Jak Wam się źle ułoży, kompletnie proponuję jednak wyjąć. Jeszcze raz spróbować włożyć.
No i bach. Biała podkładka. Włącznik białym do dołu albo sprężynką do góry, jak to woli. I przykręcamy. Ja o tym mówiłem, ale pamiętajcie, że odkręcamy w prawo, to zakręcamy w lewo. Żeby nie było zdziwienia, że nie można zakręcić. Na tubę jeden o-ring, drugi o-ring. Jeżeli chodzi o tą część, no to tutaj tylko założymy sobie na razie o-ring i dokręcimy sterownik. Słuchajcie, musicie, że tak powiem, najlepiej go sobie, jeżeli będziecie go wkładali, zawinąć jak makaron, lekko i docisnąć. Tutaj jest dziurka akurat, że tak powiem, dostosowana pod tą wielkość sterownika, tak więc nie powinno być z tym żadnego problemu. Jakoś to ułożę, żeby wam to pokazać. Ale ja wiem, że ja sobie mogę pokazywać i tak mi to przewody odbiją, no ale mniej więcej zobaczycie sobie. Nakładacie nakrętkę i zakręcacie. Najważniejsze to wtrafić w gwint, a później to już leci. To dokręcacie w prawo. Tak to wygląda po zakręceniu. Koronka, uszczelka do środeczka, szybka i przykręcacie. O, no. Wiecie, z reflektorem będzie łatwiej, nie? <laughs> Się zagalopowałem. Jeżeli wam to, że tak powiem, ucieka, osadźcie to na diodę. Położycie sobie na diodzie, jak osadzicie, wygląda to tak. Kładziecie na to reflektor i wtedy przykręcacie.
Żeby nie było, nie, że złożyłem, a nie działa. Co prawda mówiłem o tym w, kom w kompendium, Boże, we wpisie do, i wideo dotyczącym sterowników, ale powiem to raz jeszcze. Astrolux C osiem, no ogólnie B L F, tam A sześć, tam Astrolux S jeden. Ogólnie latarki właśnie na tym sterowniku oparte, tym samym sterowniku, mm, rekomendują ogniwa Samsunga Q trzydzieści. Słuchajcie, nie popadajcie w skrajności. Wysoka prądówka i będzie ok. Jeżeli, jeżeli, że tak powiem, nie macie żadnej, żadnego ogniwa wysokoprądowego, nie wiem, w swoich zapasach czy coś, no cóż, nie kupujcie, słuchajcie, nie ma sensu też dopłacać, bo możecie użyć, że tak powiem, zwykłych ogniw, zwykłych, no w sensie tych niewysokoprądowych, tak więc tutaj no nie, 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 nic się nie stanie, Boże, jąkam się. Yy, nic się nie stanie z tego powodu, jeżeli użyjecie zwykłego ogniwa, po prostu, że tak powiem, na wyjściu nie będzie takiej mocy i tyle. Ale też nie, nie liczcie na to, że będzie naprawdę kosmos. No, będzie mocno, no ale to nie jest tak, że użyjecie zwykłego ogniwa i latarka będzie wam ledwo pod nogi świeciła. No nie, nie. Tak nie będzie. Aby wam to zobrazować, zrobimy test w terenie, tak więc cóż, najlepiej zobaczycie. Tak więc słuchajcie, w tej części to będzie wszystko. Za chwilę będzie tam podsumowanie, informacje, waga i tak dalej. Później przechodzimy do testu w terenie. W razie pytań pozostaję do dyspozycji i zapraszam na dalszą część filmu. Na chwilę obecną się żegnam. Na razie, cześć! I idziemy sobie, słuchajcie, na spacerek z latarką Astrolux C osiem. Na chwilę obecną świecę najsłabszym trybem. Sekundkę sobie jeszcze ustawię tą latarkę. To jest drugi z czterech trybów. Trzeci z czterech trybów. I czwarty z czterech trybów, na którym sobie zrobimy spacerek po lesie. Przepraszam, że tak trochę będzie rozjazd nawet dźwięku. Słuchajcie, teraz używam mikrofonu. Poprzednie nagranie, czyli to omawiane, już było bez mikrofonu, ponieważ staram się, słuchajcie, nadrabiać troszkę zaległości. Niestety nadrabianie tak wychodzi, jak wychodzi. Zająłem się innym projektem. Kody z Chin E U. Zapraszam Was gorąco na tą stronę. Znajdziecie tam kody na AliExpress, Gearbesta i Banggooda. Przynajmniej na chwilę obecną te trzy sklepy są brane pod uwagę. Co i jak? Oczywiście jasna sprawa, macie zdjęcia, macie kody. Możecie to w zasadzie traktować tak jak sklep, ale słuchajcie, wejdźcie na stronę, zobaczcie, jak będą pytania, zapraszam do komentarzy, a ja już wam nie marudzę. Popatrzcie sobie, jak świeci Astrolux.
Ogniwo, które jest zamontowane w latarce, to Samsung Q trzydzieści. Jak to Astrolux, latarka oczywiście szybko się nagrzewa, już troszkę spadła z trybu. Zaraz postaram się jeszcze go podbić, o. Ale to wiecie, na długo mi to nie starczy, że tak powiem. E, światła dużego, dużej ilości światła nie będzie przez dłuższy czas, o. Duża moc, szybkie nagrzewanie. Tak więc zaraz sterownik, że tak powiem, troszkę zejdzie z trybu. Jest to całkowicie normalne. Ten typ, że tak powiem, tak ma. Lekkie wyboje. O, nietoperek był. Światło też zmalało. Jeszcze postaram wam się tam ustawić. Poświecimy trybami. Na odległość, że tak powiem. Tryb najsłabszy. Drugi z czterech. Trzeci z czterech. I ostatni. Jakby ktoś się zastanawiał, czemu akurat na cztery, a nie na siedem. Słuchajcie, odpowiedź jest prosta. Nie ma co kombinować. Lisek był. siedem trybów. Jest to moc. No, przeskoki między mocą już nie są takie jakieś naprawdę duże, sensowne, aby gra była warta świeczki, tak więc myślę, że na czterech test będzie naprawdę odpowiedni. Lisek sobie poleciał.
No. Tyle było z trybu maksymalnego. Wejdziemy sobie jeszcze raz w to miejsce, które byłem już nie raz. Listek, lisek, dal, listek dalej wisi. No, tam to już, słuchajcie, nie mam po co iść. Krzaczory. Za sekundkę druga część testu latarki, czyli co? Idziemy sobie w teren, poświecimy troszkę na odległość. Tak więc zostańcie ze mną. Ostatnia część testu Astrolux C osiem w terenie. Świecę teraz najsłabszym trybem. Zmieniam tryb na drugi z czterech. Przeskakujemy na trzeci z czterech. I czwarty z czterech maksymalny. Jak widzicie, bardzo ładny zasięg na otwartym terenie. Nie można nic zarzucić tej latarce. Sekundkę, przepraszam, jeszcze sobie ją ustawię. Dużo mocy, daleko. Jedyne, do czego zaraz się pewnie można będzie doczepić, to jej spadek z najmocniejszego trybu, ale na tym sterowniku, że tak powiem, ten typ tak ma. Ten sterownik został już omawiany u mnie na stronie diodek kropka p l, link pod wideo. O. Ta latarka jest doskonałą alternatywą dla C osiem Convoya. Jednak ze względu na właśnie zbijanie temperatury, z tego co można wyczytać w sieci, właśnie ludzie wybierają Convoya. Tam tego problemu, że tak powiem, nie ma. No niestety jest problem z nagrzewaniem się. No bo niestety, słuchajcie, no ilość ciepła generowana przez sterownik, diodę, podłoże ogólnie, przez latarkę, no w takiej małej obudowie jest ciężkie do odprowadzenia. Chociaż może jakby zwiększyć mm, poziom, że tak powiem, górny. Cóż można powiedzieć, i tak warto się cieszyć, naprawdę. Świat i portki, jeżeli chodzi o ilość światła dla wielu z Was. Jeszcze podbijemy.
No to co, słuchajcie, jeżeli chodzi o Astroluxa C osiem, to będzie koniec. Na pewno jeszcze nie raz będzie u mnie w jakichś testach, porównaniach i tak dalej. Tak więc bez obaw. Gdyby były pytania, piszcie komentarze. Strona diodek kropka p l jest do Waszej dyspozycji. Zapraszam również na mój nowy projekt Kody z Chin E U. Są to w zasadzie promocje na latarki głównie, oświetlenie, akcesoria, ładowarki. W momencie publikacji tego filmu strona jest jeszcze, że tak powiem, w wersji alfa. Tak więc na jakieś tam niedogodności, błędy nie zrażajcie się, i tak jest względnie funkcjonalna, moim zdaniem. No i co? Nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Was do innych moich filmów. Z mojej strony już wszystko. Pozdrawiam Was wszystkich. Trzymajcie się. Cześć.